Marka Endorfinella tworzy piękną y, bieliznę nocną, a ze mną jej autorka Ola. Cześć.
Cześć, cześć, zapraszam serdecznie.
Dobrze, mm, twoje rzeczy powstały z własnej potrzeby posiadania takiego pięknego przedmiotu.
Tak, stąd się wziął pomysł. Szukałam przez długi okres szlafroka jedwabnego długiego, nie udało mi się znaleźć i zaczęliśmy szyć. Na początku uszyłam dla siebie, a później okazało się, że, że można to sprzedawać, można, można, może to być źródło, e, e, może to być moje zajęcie, może w ten sposób.
Jakich używacie materiałów do szycia szlafroków czy właśnie koszul nocnych?
E, używamy jedwabiów naturalnych, tak jak ten na przykład, i używamy satyny, e, satynę jedwabną, która jest znacznie tańsza, a bardzo, bardzo fajna, bardzo fajnie się użytkuje. Mamy też produkty wiskozowe, które są naszą nowością, takie typowe piżamy.
Z bardzo dziewczęcymi akcentami.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Ci, Olu, za rozmowę. Bardzo fajne rzeczy, także zapraszamy bardzo serdecznie do marki Endorfinella.
Dziękuję bardzo.